Rzeczywistość świąt w wielu polskich domach wygląda tak, że na tych kilka dni ludzie zmieniają się. Zaczynają piec, zaczynają sprzątać i mówią: zostaw to na święta. A po tych przygotowaniach idą do kościoła i celebrują te ważne wydarzenia, biorąc udział w jednej mszy, drugiej mszy, trzeciej mszy. Śpiewają, mówią, recytują. Następnie wracają do domu i wszystko to, co robili do tej pory, po prostu znika. Znów wchodzą w swoją codzienność, krzyczą, denerwują się, są napięci i nie zachodzi żadna przemiana w ich życiu. Natomiast pragnę tylko przypomnieć, że Jezus nie powiedział: śpiewajcie mi, ale naśladujcie mnie. I wszystko powinno zacząć się w twoim sercu od przyjęcia łaski od Boga, a nie polegania na samym sobie, na księżach, pastorach, świętach i wszystkich zewnętrznych rzeczach. Jeżeli ty osobiście nie spotkasz się z Chrystusem, to żadne święta ci nie pomogą, żadna spowiedź ci nie pomoże, żadne sakramenty ci nie pomogą, ponieważ po tych 3 dniach znowu wrócisz do swojego starego życia, a twoje życie pozostanie niezmienione. Jezus natomiast pragnie przemiany twojego serca, którą On sam może tylko wykonać, kiedy ty prawdziwie Mu zaufasz i poznasz Go przez Słowo Boże. Kiedy On sam stanie się twoim jedynym punktem odniesienia. Nie sakramenty, nie ksiądz, ale osobiście On. A to, co On mówi i to, jaki On jest, i to, kim On jest, możesz poznać tylko przez Pismo. Bóg jest duchem i On ci siebie objawi, ożywiając to słowo w twoim sercu. I kiedy ty prawdziwie osobiście będziesz Go znał, prawdziwie doświadczysz tego, czym jest życie wieczne i czym jest zbawienie. Dlatego proszę cię, nie bądź hipokrytą, ale prawdziwie zechciej przemienić swoje życie, bo do tego wzywa cię i zaprasza Jezus Chrystus. I On cię poprowadzi. Tylko Mu zaufaj. Amen.